Taka była dola sierotki Marysi, co miała włoski jak słoneczne światło, oczy jak fiołki leśne, a w sercu tęskność i żałość. Marysiu, sierotko, mówi do niej gospodyni, u której gąski pasła. Czemu się nie śmiejesz, jako insi czynią? A ona: nie mogę się śmiać, bo wiatr po polach wzdycha. Marysiu, sierotko, czemu nie śpiewasz, jako insi czynią? A Marysia: nie mogę śpiewać, bo brzozy po gajach płaczą. Marysiu, sierotko, czemu się nie weselisz, jako insi czynią? A ona: nie mogę się weselić, bo ziemia we łzach rosy stoi. Taka była ta Marysia. Przylecą, bywało, ptaszkowie na drzewinie w podle niej siądą i śpiewają. Sieroto, sieroto, co masz główkę złotą, w oczach błękit nieba, czego ci potrzeba? A Marysia podnosi na tych śpiewaczków wzrok smutny i nuci z cicha. Nie trzeba mi srebra, nie trzeba mi złota, jeno onej wierzby u własnego płota. Więc ptaszkowie znowu: sieroto, sieroto, co masz główkę złotą, czy wody, czy chleba, czego ci potrzeba? A Marysia na to: nie trzeba mi chleba, nie trzeba mi wody, tylko tej rodzonej domowej zagrody. Zaszczebiocą na to ptaszkowie ze sobą, główkami kręcą, skrzydełkami trzepocą, aż jeden tak zaśpiewa. Sieroto, sieroto, co masz główkę złotą, czego sobie pragniesz, prośże teraz o to. A Marysia złoży wychudłe rączyny w zgrzędej koszulinie, podniesie je ku ptaszętom i mówi: O moi ptaszkowie, mam was prosić o co? Niechże mi się przyśni matuleńka nocą. I zdarzało się tak nieraz, że się matuleńka przyśniła nocą Marysi. Cicho, cichno, cichuchno, biało, bialuchno, szła przez izbę niby promień miesiączny i niby promień otaczała swą jasność główkę śpiącej sierotki swojej. Śniło się wtedy Marysi, że słońce świeci i że kwiaty pachną. Wyciągała ręce do mateńki, szeptała we śnie: Przyszłaś, mateńko? A tuż nad nią głos słodki i cichy: Przyszłam, dziecino. A były to słowa jakby dech tylko. Tuli się Marysia do matki i pyta: I weźmiesz mnie z sobą, mateńko? A tuż nad nią głos cichszy jeszcze i słodszy. Jeszcze nie pora, jeszcze nie czas. Kto nas rozłączył, ten złączy nas. Więc Marysia na to: Oj, jak ciężko czekać, mateńko. A głos: Prędko przy pracy przemija dzień, a wiek i życie to tylko cień. I cicho, cichuchno, biało, bieluchno zniknęła mateńka jak promień miesięczny, a sierota budziła się z westchnieniem i chwytała pracy. Pracowała jak mogła i wedle sił swoich za ten kąt na cudnym zapiecku, za tę garść słomy, na której sypiała, za tę łyżkę strawy, którą się pożywiła, za tą zagrzebaną koszulinę, która jej grzbiet kryła. Kolebała zimą dziecko i nosiła chrust z boru, ze studni wodę latem, gąski pasała. Nazywali ją też ludzie we wsi Marysią, gęsiarką albo Marysią Sierotką. Nazywali ją tak rok, nazywali dwa, aż zupełnie zapomnieli, że się ta dziewuszka Kukulanką nazywa i że jest córką Kukuliny, owej to litościwej kobiety, co podziomka chciała od bicia bronić, kiedy podziutkiem u baby złej był. Ona sama, gdy ją kto zapytał, jak się zowiesz, dziewczę, odpowiadała: Marysia Sierotka. Łączka, na której pasła gęsi Marysia Sierotka, leżała pod lasem dość daleko, za wsią zwaną od dawien dawna Głodową Wólką, iż tam ziemie chude były, mało chleba dawały, a ludzie częściej głodni niźli syci byli. Staje piasku, staje wody, rok urodzaj, a dwa głody. Na tych małych trawach, na tych dużych wodach hodowały się całe stada gęsi, a jak to wszystko zaczęło rwać się, a trzepotać, a gęgać, a wrzeszczeć, to dobrze o miłę wokół słychać było. Wszystkie dzieci we wsi robotę z tymi gęśmi miały, pasąc je gromadą albo poosobno, jak tam któremu w chacie przykazali. Dopiero pod wieczór rozdzielała się gromada na pomniejsze stadka i każdy swoje do domu gnał. Już też wtedy nic inszego w całej Wólce Głodowej słychać nie było, tylko Ha, lele, gąski, ha, lele, ha, lele, do domu! A do tego taki z biczów trzask, jakby wesele jechało. Długo jeszcze po zachodzie słońca uspokoić się nie mogło gęganie w zagrodach i chlewkach, a i w nocy nieraz powstawał ni stąd, ni zowąd wrzask gęsi na całą okolicę. Ale Marysia sierotka pasała gąski swoje osobno pod lasem. 7 ich tylko było, więc im gospodyni dogodzić chciała i na wspólne pastwisko nie dawała gnać. Dziewczynina też rada temu była, bo się inne dzieci z niej śmiały. A to, że się w chowanego bawić nie umie, a to, że w zajączka nie dość prędko biega, a to, że w dziewczynami tańcować po trawie nie chce. I prawda, czy to, że mocy wielkiej na tym cudzym chlebie nie miała, czy też tak już z tego sieroctwa swojego nie lubiła Marysia biegać, tańczyć, gonić się, ani w zajączka z dziećmi grać, lubiła za to śpiewać. A piosenek umiała tyle, że cały dzień coraz inszą śpiewała, a nigdy ich nie brakowało. A to jak Zosi chciała się jagódek, a kupić ich za co nie miała. A to jak konik siwy długogrzywy pogiłem panu swemu nóżkę w polu grzebał. A to o zaklętej fujarce, co mówiła do pastuszka: graj, pastuszku, graj, Bóg ci pomagaj. A to znów jak niedźwiedź kudłaty przywędrował do wilczycy wespaty. A to jak babuleńka miała kozła rogatego, co był bardzo rozpustny. A to jak siwe łabędzie leciały za morze. <clears throat> Najbardziej wszakże lubiła Marysia i najbardziej śpiewała piosenkę o sierotce, co gąski zwoływała do domu, bo ta piosenka była taka jakby o niej samej. Kiedy więc wieczorne zorze zaczęły nad lasem, zaraz Marysia wyciągała najgłośniej i najcielniej, jak tylko mogła. Pójdźcie, pójdźcie, gąski moje, pójdźcie, pójdźcie do domu. Noc nadchodzi, ja się boję, bronić mnie nie ma komu. Była to prześliczna piosenka, a tak wprost do serca szła, że kto w pobliżu szedł, to stawał i słuchał, a często i łzy miał w oczach.
Kto tych wszystkich piosenek wyuczył Marysię, nie wiadomo zgoła. A gdyby jej kto się spytał o to, ona sama nie wiedziałaby także. Może ją uczył piosenek bór szumiący, czarny, może trawy łężne, szepczące słoweczka ciche, może gaje młodym liściem okryte, które za wiatrem lekuchno się chwiejąc, gwarzą coś ci, a gwarzą jakby żywym głosem. A może nawet i ta cichość, która przez pola szła, przez ugory i która była tak dzwoniąca w sobie właśnie, jakby samo powietrze śpiewało. Słuchała też, nasłuchiwała Marysia, sierota, wszystkich tych głosów, nie czując nieraz w tym zasłuchaniu ni głodu, ni chłodu. A kiedy słońce zaszło i do domu wracać trzeba było, nie wiedziała sama, jak ten dzionek przeleciał, ani jej też w głowie nie postało, że z zarośli borowych patrzy na nią i wygląda wzrok bystry i chytry, pałujący i okrutny, wzrok przebiegłego sadełka, owego to lisa z sąsiedztwa kryształowej groty, który sobie w tym lesie norę uczyniwszy pod pniem wywróconej sosny pustelnika udawał, a po stronach węszył, skąd by jaki dobry kąsek pochwycić. Szczególnie do gęsiny uczuwał nieprzeparty pochop i apetyt. Wielkich stad gęsi strzeżonych pilnie przez mocnych chłopaków unikał, zakładając głównie swe nadzieje na owych 7 gąskach przez Marysię pasionych. To też co dzień bliżej, a z cicha podkopyła się krzakami ku łączce. Bezpiecznie pasła gąski swoje Marysia, nic o tym nie wiedząc. Bezpiecznie w zmroku do zagrody stadko swoje gnała, a jedynym jej pomocnikiem był mały żółty piesek, Gasio, który ogromnie dziewczynkę polubiwszy, całe dnie przy niej na łączce przesiedział. Sadełko wielką niechcąc czuł do tego Gasia. Obrzydliwe psisko, mawiał nieraz sam do siebie, spluwając i krzywiąc się szpetnie. Nigdym chyba szkaradniejszego stworzenia nie widział. Co to na przykład za uszy, spiczaste, jakieś ostre, zupełnie dla psa niestosowne, albo sierść, toć on rudy jak ten Judasz z Grajca. Co to za paskudny charakter być musi, co za obyczaje, jakie nawyknienia, toć to darmazaj skończony. Wypowiedzieć nie potrafię, jak mi się to zwierzę Jak mi się to zwierzę nie podoba. Sam widok jego o mdłości mnie przyprawia. Czy kto widział, żeby porządny pies cały dzień na jednym miejscu siedział i mizernych 7 gęsi pilnował? Toć to wstyd prawdziwy! 7 gęsi! Ha, ha, ha! Śmiać mi się chce. Gdzież jest prostak, który by w gęsinie smakował i na tę nędzę się łakomił? Dawniej to może było przyjęte, żeby się na stołach lisich i taka potrawa znajdowała. Wiadome rzeczy, że starzy mieli swoje dziwactwa, ale co teraz? To żaden szanujący się lis takich specjałów nie jada. Przynajmniej co do mnie, brzydzę się gęsiną, a na tego żółtego psa i na tę obdorną dziewczynę wprost patrzeć nie mogę. Gdyby nie to, że mam zamiar pustelnikiem tu zostać, dawno bym się już wyniósł z okolicy. Ale cóż, kiedy się kto cały cnocie i pięknym czynom poświęci. Tu wzdychał tak mocno, że aż mu się wąsy podnosiły u nosa i mrużąc to jednym, to drugim okiem śledził poruszenia Gasia, Gąsek i Marysi. Po czym, odwróciwszy się od nich, brzydko się uśmiechał.